Siemanko widzowie. Dzisiaj będziemy otwierać taki, taką łapkę. Y, oczywiście y, ten cenę już ją zerwałam tak jakby, bo widzicie cena. No i otwieramy tego tą, tą oczywiście to kupiłam, a nie, że to dostałam. O Boże. Pierwszy raz. Znaczy drugi chyba w życiu, chyba to trzeci lub czwarty raz to dotykam. Ale ogólnie no to, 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 bo mi koleżanka pozwoliła, bo ma taki, ale inny kolor, bo jej koleżanka kupiła, no i ten. Ucha. No i prezentuje się to tak. Nie wiem, czy widzicie, ale to tak się prezentuje. Czekaj, wam to dam o, inaczej. O, to to mam tutaj tego glutka. Takie coś, tu już był posypany brokat, to jest najgorzej. No i potwierdza tutaj ta gwiazdka potwierdza. Dobra, pierwsze tutaj damy. Byle gdzie, po prostu to posypiemy. O, nie, tutaj możemy dać przecież. A byle gdzie. Tutaj dam. Tutaj dam, tutaj dam. A. Dobra. Tak to wygląda efekt końcowy. Dzisiaj to kupiłam. Ogólnie. Chyba to już mówiłam, no ale... Były jeszcze inne kolory, no ale dla mnie najładniejszy jest ogólnie niebieski. No i tak to się prezentuje. Z tyłu to tak wygląda, a z przodu to tak wygląda. Pa, pa.